Wróciliśmy z powrotem do miejscowości Cala Ganone. Ze względu na to, że pogoda się radykalnie poprawiła, zmniejszyło się zafalowanie oceanu, wycieczki zostały odblokowane i można było już sobie taką wycieczkę wykupić. Ja wczoraj w drodze powrotnej zabukowałem taką wycieczkę, wycieczkę ze skiperem, no ale nie udało nam się. Dostaliśmy w nocy odmowę z tego względu, że było już za dużo chętnych, a my po prostu nie wpłaciliśmy zaliczki. No trochę z naszej strony wina, ale też nie chcieliśmy ryzykować, bo wiadomo jak, jak jest. Także ja y, zapraszam na film i zobaczycie, czy nam się to udało. Chyba mi się udało załatwić. I chyba mi się udało załatwić to, co chciałem, czyli łódkę, y, którą będziemy sami sterować, bez skipera. Z mniejszym silnikiem, z małym silnikiem, ale chyba mi się uda. Super. Jeszcze troszkę. Wszystko się fajnie udało. Łódeczkę mi trzymią, powiedziałem, że do godziny z rodziną przyjadę. Także wszystko jest e, korekt. Sytuacja nerwowa.
Okulary masz.
Taki bilecik.
On to daje, każdemu idziemy.
Tak. Nie przejazd. Oj.
Basia ładnie wygląda.
Dotarliśmy. I może zdążymy, i może się spełnią moje marzenia.
Pan dopiero idzie, dopiero kasuje, proszę pana, proszę się nie stresować.
Tu pan zbiera. Buongiorno.
Dzień dobry. Jedziemy na wycieczkę. Po ciężkich bólach. Może nam się wszystko uda i szczęśliwie <laughs> przyjedziemy.
Trochę się zamieszało, ale już, już jest, już idziemy, już idę. Szukaliśmy tego, tego naszego instruktora, który nas poinstruuje. Byłem tam u pani jeszcze do biura zapytać, ale już wiem, że jest to ta ostatnia lipa. Yes.
Perfecto. Daj mu po... Nie, nie nagrywaj.
You are from?
Huh?
You are from Italia.
Sardinia. Sardinia.
Sardynia. Oh, okay.
Słuchaj, no, bo może to nie być to. Chodzi o to, żeby mu pokazać, bo ty żeś wziął...
Seven, seven dry.
No ale, ale wiesz, może być inna firma.
Seven dry.
To jest to?
Seven dry.
Sí, sí.
Okej?
Seven dry.
Perfect.
Okay?
Okay.
Perfekt.
Take off the shoes. Shoes. Off. Shoes off.
This?
Yeah.
Oh.
No possible. Like this.
Bez butów.
To widzicie, bez butów musimy być.
I on mówi tak, że najpierw nam sobie popłyniemy do samego końca i będziemy wraca-, i będziemy wracać pomału, nie? Wiesz, o co chodzi?
Tak, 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 tak.
Aha, w ten sposób lepiej.
Tak, że lepiej tak jest, no.
Okej.
Okej.
Ciao. Ciao.
Ciao!
Wypłynęliśmy z portu.
Ale, ale nie płyniemy na lewo.
Tak. Płyniemy w tamtym kierunku.
Droga.
No, tam jest droga.
Allora.
Tam też na lewo.
Cala Sisine się to nazywa. Plaża Sisine.
Plaża Sis...
Cala.
Cala Sisine. Dobra.
To jest dopiero trzecia pozycja na tej
Aha.
pięciu.
No. Do końca zatoki Orosei. Plaża nazywa się Goroice. Za chwilę tam dopłyniemy. Takie mamy skały. Pięknie. No, czekaliśmy długo na tą łódź, bo nie było warunków. I faktycznie mieli rację, bo dzisiaj niby, niby nie ma fal, ale nami rzuca. No, dopływamy. Dobrze, tam są bojki i do tych boi możemy się przywiązać i możemy chwilę postać, zdjęcia porobić. Pięknie. O, jak pięknie.
Wodę tam
Wiesz co, na prawo, no na prawo, tak, bo tu są skały, widać, tak. I na wprost. I na... O, tu też jest skała.
A tam.
Powoli, no, powoli, bo ktoś nurkuje.
Ale to jest na lewo, więc.
Grzegorz na lewo.
Dobra, dobra. Okej, okej. Dobra, i teraz na prawo gdzieś.
Dobra.
Bo on tam jest.
Koniec Zatoki Orosei to jest tutaj ten kawałek. To jest koniec Zatoki Orosei. I teraz popłyniemy w kierunku już yy, Cala Ganone.
Pokaż tą mapkę, Grzegorz. Tutaj cień się robi.
Ty, ale ci mają lepszą, nie? Bo tam...
No tak, ale to jest chyba prywatna łódź.
Hmm?
Yy, stąd wypłynęliśmy. Tu płynęliśmy tak.
Możemy teraz tutaj te knajpy się baldachimy.
Jesteśmy tutaj. Jesteśmy tu i będziemy się będziemy się plażować.
Weź telefony tam z boku włóż. Nie, ty.
Grzesiu roz, rozkłada nam parasol.
No.
Sznureczki, proszę. O, nareszcie.
A, ale oni tam płynęli w, z tym.
To jest urwane, to jest urwane jak tu.
Pan powiedział tam, gdzie jest dobre.
Tam, gdzie jest dobro. No.
No bo to z wiatru urywa, wiesz?
No i teraz się schowamy trochę pod tym.
No.
Ach.
Pierwsze, nie pierwszy.
Zawsze jedna osoba ma być na, na łódce, jak, jak się kąpiemy.
No to ja będę. Ja, ja też jestem.
W razie czego to będziemy mówić, jak paści, jak masz sterować.
O, jakie to jest gorące! Grzegorz, powoli. A chcesz maseczkę? Jezus, jak on głęboko.
Zimna?
Czyś...
Ciepło.
Ja, ja ciepła, nagrzany.
Cieplutka. Ła.
Czysta woda, ładna.
Ale bosko.
A gdzie kapitanie? Muszę się zabrać.
Ale bosko.
Teraz popłyniemy do kolejnej plaży, która się nazywa...
Grzegorz, chcesz tego chleba teraz?
Proszę?
Chcesz tego chleba, to wyciągnę.
Nie, nie jesteśmy na...
No.
A, dobra. Chodź, no to właśnie może do środka, wiesz, do torby.
Yy, Cala Mariolu. Kolejna plaża, Cala, plaża Mariolu.
No to przerzucą tutaj, rozumiesz?
Jest to ta plaża.
To jest ta Mariolo?
Nie, nie, my jesteśmy Gala, Gala Ritsu. A teraz będziemy płynęli do Cala Mariolu.
Ta Mariolo podobno najpiękniejsza jest, ale nie wiem. Rzuciłeś?
Nie no, na luźno.
Dobra, i teraz podciągnij tą łódkę, żeby ona się zasztrabowała. O.
Taki piękny widoczek mamy.
Jesteśmy na plaży Mariolu. E, charakteryzuje się ta plaża właśnie takim bardzo śnieżno-białymi kamykami. No, tutaj może tego tak nie widać, ale jak e, zaraz pójdziemy pod wodę, pokażę wam pod wodą, to jest to po prostu śnieżno-białe kamyczki, jak ryż. A my stoimy tam. Zacumowaliśmy. Zobaczcie, to są takie kamyki. Cała plaża jest w takim żwirku białym. Po prostu no, kolor kredy. O, woda turkus, niesamowita. A ja wejdę wyżej tu trochę. Zobaczcie. Wejdę tu troszkę, żeby pokazać z innej perspektywy tą plażę.
Będziemy płynęli teraz do kolejnej plaży. Po prostu te plaże są tak, one są tak przecudowne, że naprawdę ja każdemu polecam, żeby tutaj sobie przyjechał i żeby sobie taką wycieczkę sfunął. No super, super, naprawdę. No, brak mi słów na to piękno tych plaż. Są tak po prostu wybrane pojedyncze, pojedyncze takie zatoczki, gdzie, gdzie można wpływać. Oczywiście to wpłynięcie to jest ograniczone, bo widzicie, my tu stoimy na takich, y, możemy tylko do takich boi dopłynąć, a później musimy już wpłynąć w pław. Pięknie. No, będę płynął, jeszcze wam pokażę pod wodą, jak wyglądają te kamienie, kamyczki, te otoczaki takie, jak to wygląda pod wodą, jakie one są po prostu śnieżno, śnieżno-kredowo-białe. Zapraszam. Za chwilę dobijemy do kolejnej plaży.
Okej. Okay. Powiem ci jedno, ja bym ich teraz obrócił tu się i przodem bym wyjechał, wiesz?
A wykupiłem, jak ten wody.
No fajnie. To z góry fajnie wygląda jakby.
Ania wypływa naokoło skałki, a tam z daleka słychać statek wycieczkowy.
No.
No już słonko się chowa za górami.
Pław przepłynęliśmy tutaj, a nasza łódź została na brzegu. Słyszałeś?
Zapnijmy linką, cię będziemy holować.
Nóżkę, nóżkę na drabinkę.
Ja się te śruby, co tak będziesz obracał ze śrubą. Będziemy szybciej płynąć.
Do góry wysk- do góry wyskoczysz, to ja cię ten.
Dopływamy do kolejnej plaży. To jest plaża Sisina. O, zobaczcie, turkusowa woda. I ta plaża się wcina tak tutaj właśnie w te góry, te skały. My sobie tam podpłyniemy bliżej, żeby wam to ładnie, ładnie wszystko pokazać.
Moment, panie Grzegorzu. Malutko.
Pod słońce tak wysoko.
Składamy daszek. Właśnie Grzegorz drugą sznurówkę rozwiązuje.
To jest dobre, nie?
Ale ten daszek to jest rewelacyjny.
No.
Jakby tego nie było, to byśmy...
Masz tam, Romanie?
Na razie go położymy, a później go złożymy. To jest leży.
To trzeba, tylko żeby się tam ta linka do, do śruby nie
No.
Nie,
Dobra, to
wkręciła.
nie, nie, nie wrzucę.
weź zawiązać to, zawiąż to.
Te...
Obydwie tutaj.
Nie, bo one mogą, wiatr może, wiesz?
Ale jeden niech kieruje chyba.
No, tak. Dobra.
Roman, Roman.
To naokoło tylko. Tak.
Owinąć to trzeba, tak.
O, no, to.
Nareszcie powiew wiatru.
Tak.
Nie. Tu nie, nie zobaczymy.
Tu jest taka jaskinia, do której można wpłynąć, ale nie wiem, czy się nam to uda.
Ale gdzie jest, spalił ładnie, nie?
Tania, ty może filmuj to, to, to leci, leci, a ja będę asekurował na ścianach, wiesz?
No, no.
Nie, nie, nic nie musisz na razie.
No.
Nic nie musisz.
Ale fala się zrobiła.
No. Jesteśmy w jaskini takiej.
No, państwo by się zrobili odpłynął.
No. O, może tu się da to opłynąć.
No, zamiast na ściana, zobacz, tam nie, tam cztery, cztery.
No.
Nie wiem, czy ja tutaj wypływałem, cały dopływam.
Potem się to na zdjęciach zobaczy.
Ja ci powiem, czy to by szło wypłynąć, prawda?
No,
Nie, nie da się.
Nie da się tu przepłynąć?
Za wąsko.
E, Roman.
Spokojnie, spokojnie. Dobra.
No, żeby się na, nie nadziać, Roman.
Roman, zobacz.
Ale to jest nie wiem, nie chcemy to tyle się stoi, to jest w ogóle tak.
Jak stoją tak
Cały czas smrodzą, nie?
No i w tym wejściu tak akurat.
Ty musisz uważać.
Uważaj, Romanie.
Dobra.
Do tyłu.
Spokojnie.
No, śrubę, Roman. Roman.
Dobra, wiem. Wiem, spokojnie, już teraz odpływam, jest też.
Tam trzeba było przodem.
Już odpływam. Spokojnie, spokojnie.
Stoją taki wyczulony.
Spokojnie. Za długo tu siedzicie. Za długo. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Ej, zobacz, Roman.
Co Roman? Ja, Roman? Ciao.
Patrz tam, tam dział.
To. Chłopie kochany. Widziałeś, jak tu wjechałem? Wiedź teraz tam, zobaczymy, czy dasz radę.
Ale, ale tam jest tak zielony.
No, już niebieski. Czekam jestem, czy byś dał radę. Wy sobie jesteście gotowy? Grzegorz! Grzegorz! Tutaj spokój trzeba mieć.
Uważaj, bo tu jedzie znowu sobie.
Ale Basiu, dlaczego ja mam uważać? Niech oni uważają. Ale ci stanęli, tam se stoją.
Tak to jest na wodzie. Na wodzie zawsze większa jednostka ma pierwszeństwo przed.
Ale
Jak na ringu.
Dobra, już nie za długie to jest.
Jest pięknie. A ten pływa tyłem. Co panie Grzegorzu?
Spróbuj tam wpłynąć.
Ten co pizzę przywiózł, czy co?
Ale patrz jaki ma ten, dwieście pięćdziesiąt koni. To idzie kurde jak przecina.
No nie, to myślałem, że pizzę przywiózł.
I dopływamy do Cala Ganone. Widzimy go od strony morza. My już dopływamy, musimy do godziny siedemnastej do, do stać łódź. Będziemy jeszcze paliwo tankować.
Ale wycieczka była super. Warto było, nie?
Warto było, tak jest. Będziemy pływać do portu.
<laughs> Jest niepoważny.
To jest my papa, ne?
Mój wnuk! Super, młody, super, fajnie, naprawdę fajnie, super. Super. Fajna wycieczka. Tak to będziemy tam później wyciągać wszystko i chować i tak dalej.
E, tak, tak. Zbierać się.
Pierwsze twoje chusteczki chyba nie.
Ciekawe, ile paliwa spaliliśmy.
Dwa litry.
Tak, dwa litry.
O, o.
Trzeba mu miejsce zrobić.
Dzisiaj właśnie wy-, wypakowujemy się i kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę.
Okej, dzięki.
Thank you, amigo.
Teraz się musimy, ja mi się gubię, tak, wiesz o co chodzi?
No.
Dajcie no, najpierw się musimy ubrać.
Łódka super.
Moja maska.
O.
Ty ja płynie cały czas.
No.
Teraz Grzesia.
No ale tym pomostem też huśta, nie?
Też. Kładziemy tak, to.
Ale co, my paliwa nie tego?
On zatankuje i powie.
Chyba powiedzą.
No.
Jedziemy teraz do tego biura i najprawdopodobniej teraz będziemy płacić za paliwo. Nie wiem, jak to tutaj jest ta końcówka zorganizowana, ale myślę, że, że teraz paliwo będziemy yy, regulować. O, jesteśmy na stałym lądzie. Ale fajnie było. Wycieczka była przednia, a jeszcze sobie popatrzcie na port, bo jest ładnie teraz oświetlony, na marinę. Wszystkie pontony teraz wpływają.
Tak, opuszczamy już port. O, jest pociąg. Grzegorz, nasz pociąg. No i zapłaciliśmy za paliwo czterdzieści pięć euro. Gregor! Gregor! Tak, i odjeżdżamy na miejsce naszego y, odpoczynku.
Chodźcie tylko tam, w końcu.
Tak.
Dzisiaj już kończymy dzień, jedziemy teraz w miejsce, w którym już staliśmy, tam pod tymi sosenkami, jak pamiętacie. Zakończyliśmy wycieczkę, kampery żeśmy schłodzili trochę, bo naprawdę tu było chyba z pięćset stopni w środku. No i ruszamy, jedziemy jeszcze zatankować wodę do dystrybutorów, bardzo dobrą wodę tu mają. Tego my płacili dwieście pięćdziesiąt.
To jest zatoka
Orosei.
Orosei. Tam pływaliśmy dzisiaj, tam na samym końcu. Była super wycieczka, super udany dzień i szczęśliwie się zakończył. Jeszcze raz widok na Zatokę Orosei.
A Cala Ganone.
A, Cala Ganone. Dobra, koniec.
No, dobrze, to zatoka Orosei to jest.
Tak.
Pizza bar też jest.
Tak, pizza bar. I opuszczamy.